Słuchajcie, wstałem sobie dzisiaj rano i dotarło do mnie, jak dobrze jest być mężczyzną w Polsce. Mamy prawa obywatelskie, możemy jeździć samochodem, możemy nosić więcej niż kobiety, możemy pracować do sześćdziesiątego piątego roku życia, ale możemy też wyjechać z kraju, kiedy chcemy. Kobieta musi otrzymać pozwolenie od najstarszego mężczyzny w domu. Dostajemy plus dwa tysiące do miesięcznego wynagrodzenia z samego tytułu bycia facetem. Możemy ubierać się jak chcemy. Chcesz założyć krótkie spodenki? Proszę bardzo, załóż sobie. Nikt ci nie zwróci uwagi, że prowokujesz kogoś. Możemy zabierać głos na spotkaniach. Nie musimy czekać, aż ktoś nam go udzieli. Nikt nam nie przerywa po pierwszym zdaniu i nie mówi: spokojnie, nie denerwuj się. Bycie facetem w Polsce to jak premia, jak taka karta lojalnościowa. Co miesiąc zbierasz punkty za normalność, a nagrodą jest komfort życia. Dlatego ja nie narzekam. Każdego ranka dziękuję losowi, że jestem facetem. Nie muszę walczyć o swoje prawa, bo one po prostu są. I nie dlatego, że ktoś mi je dał, tylko dlatego, że nikt mi ich nie zabrał. Trzymajcie się ciepło, panowie.